dziewiętnastego listopada w Filharmonii Krakowskiej odbyła się uroczysta Gala Święta Małopolski. W trakcie wydarzenia wręczono medale honorowe za zasługi dla województwa małopolskiego, Nagrodę Województwa Małopolskiego Polonia Minor oraz Nagrodę imienia Jana Pawła drugiego Veritatis Splendor. O uroczystości opowiada marszałek Witold Kozłowski.
No to jest największe święto Małopolski. Raz w roku je obchodzimy. Duże wydarzenie, na którym dziękujemy tym wszystkim, którzy w sposób szczególny zaznaczyli się w życiu naszej małopolskiej wspólnoty.
Wśród laureatów złotych medali honorowych za zasługi dla województwa małopolskiego znaleźli się doktor habilitowany Andrzej Nowak, świętej pamięci Wojciech Grzeszek i świętej pamięci ksiądz prałat Zdzisław Sochacki. Nagrodę Województwa Małopolskiego imienia Jana Pawła drugiego Veritatis Splendor otrzymało Towarzystwo Przyjaciół Chorych Hospicjum imienia Świętego Łazarza w Krakowie.
To jest szczególny rodzaj pomocy drugiemu człowiekowi. I też w sposób symboliczny wyróżnione zostanie jedno hospicjum, ale w zasadzie ta nagroda należy się wszystkim pracownikom i wszystkim hospicjom, które funkcjonują na terenie województwa małopolskiego.
Nagrodę odebrał Paweł Skowronek, wiceprezes do spraw medycznych Hospicjum imienia Świętego Łazarza.
I ta nagroda, którą otrzymaliśmy, z której jesteśmy bardzo dumni, myślę, że jest takim zwieńczeniem pracy tych wszystkich ludzi. W tym roku będziemy obchodzić czterdziestolecie Hospicjum Świętego Łazarza, także myślę, że jest to piękne ukoronowanie dzieła wielu, wielu ludzi na przestrzeni tych lat, którzy są mniej lub bardziej znani, ale którzy przewinęli się przez cały ten okres.
Nagrodę Województwa Małopolskiego Polonia Minor otrzymał pianista Jakub Kuszlik, który wystąpił podczas gali Święta Małopolski.
Jest to dla mnie olbrzymie wyróżnienie, jestem e, ogromnie zaszczycony, że mogłem e, otrzymać ten medal. Jest to dla mnie wyjątkowe ze względu na to, że jakby jestem małopolaninem, który no, wychowałem się tak naprawdę w Bochni, po czym wyjechałem e, uczyć się w Krakowie.
Jakub Kuszlik jest laureatem czwartej nagrody na osiemnastym konkursie Chopinowskim i Nagrody Polskiego Radia za najlepsze wykonanie mazurków. Artysta opowiada o przeżyciach związanych z udziałem w konkursie.
Bardzo stresująco. Było to bardzo z jednej strony traumatyzujące, ale z drugiej strony piękne przeżycie. Jest to dla mnie też olbrzymie wyróżnienie móc zostać laureatem tak wielkiego konkursu pianistycznego. I mam nadzieję, że jakby dzięki tej szansy, którą otrzymałem przez tą nagrodę, będę mógł dawać jak najpiękniejsze koncerty i dzielić się tą muzyką z, z ludźmi.
Na zakończenie gali wystąpił zespół folklorystyczny Mała Armia Janosika.
Aneta Dynowska, Telewizja Małopolska.